Cześć trwający! Gustaw Trwam! Dzisiaj jest jakiś tam inny dzień, ale uznajmy, że jest pierwszy dzień stycznia, bo mam trochę zaległości. Jaki temat przoduje w dniu 1 stycznia każdego roku? No jaki? Postanowienia noworoczne? Nie. Życzenia? Nie. Kac. Kac jest to temat, który zawsze pojawia się w dniu 1 stycznia. To jest zespół dnia następnego, inaczej zwany zespół stresu pourazowego. Ale coś wam powiem, trwający, to jest tylko między nami. Pod Białymstokiem. Ja nie pamiętam, czy to są Bachury, czy Bondary, czy Siemiatycze, choć możliwe, że jest to oddział Uniwersytetu w Hajnówce. Postanowili połączyć pędzenie bimbru z covidem. Po co? Po to, żeby kac był bezobjawowy. Trzymajmy za nich kciuki. Ja trzymam, wy trzymajcie. Trwajmy.